Cześć! Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj opowiem Wam trochę o ptakach, czyli biologia. To zaczynamy i ruszamy.
Ruszamy. Lekcja. Temat: biologia.
Zaczniemy od występowania, gdzie mieszkają ptaki. Występowanie na lądzie niemal we wszystkich zakątkach świata. Jak się obrócimy, to zobaczymy wszędzie ptaki.
Poziom następny.
Teraz będzie rozmieszczenie ptaków. O rozmieszczeniu ptaków na kuli ziemskiej decydują dwie cechy. Pierwsza cecha to stałocieplność, a druga to zdolność do aktywnego lotu. Teraz części ciała to głowa, tułów, dwie pary kończyn, przednie przekształcone w skrzydła, drugie tylne i sterówki ogona. Teraz pokrycie ciała, sucha skóra właściwa, naskórek i pióra. Teraz stałocieplność. Ptaki są stałocieplne, co oznacza, że utrzymują stałą temperaturę ciała niezależnie od ich temperatury otoczenia. Teraz jeszcze cecha charakterystyczna dla ptaków. Cechą charakterystyczną dla ptaków są pióra wytwory naskórka. Rodzaje piór. Pióra konturo, do, konturowe to skrzydła lo, lotki skrzydeł, sterówki ogona i pióra pokrywowe. Lotki tworzą powierzchnię nośną skrzydła. Pióra pokrywowe okrywają całe ciało ptaka, nadając mu opływowy kształt. Zachodzą na siebie dachówkowato, dzięki czemu tworzą warstwę ochronną i izolacyjną. I ostatnie pióra puchowe leżą pod piórami pokrywowymi. Szczególnie występują w upierzeniu ptaków lądowych oraz wodnych, zamieszkujących zimne strefy klimatyczne. Teraz przystosowanie ptaków do lotu. To zaczynamy. Dobrze rozwinięte skrzydła, mała czaszka, duże oczodoły, silnie rozwinięte mięśnie piersiowe, pokrycie ciała piórami, aerodynamiczny kształt ciała, co zmniejsza opór powietrza podczas lotu. Brak pęcherza moczowego, gąbczaste płuca i worki powietrzne występują.
Teraz gniazdowniki. Ptaki. Gniazdowniki to ptaki, które wymagają dłuższego pobytu w gnieździe i troskliwej opieki rodziców. Teraz zagniazdowniki to ptaki, które od razu po wykluciu samodzielnie pobierają pokarm, są opierzone i mają silnie rozwinięty wzrok. Teraz pasożytnictwo gniazdowe to wykorzystywanie gniazda ptaka innego gatunku po uprzednim zmuszeniu właściciela do jego opuszczenia. Teraz czynności życiowe ptaka. Pierwsze, odżywianie. Dziób różnego kształtu, wole, dwukomorowy żołądek, jelita, stek występują. Wydalanie. Ptaki mają po parę nerek, zwane są zanerczami i odchodzą od nich moczowody. Krążenie, układ krwionośny, serce zbudowane z dwóch przedsionków, dwóch komór i wyróżniamy dwa obiegi krwi. Mały obieg krwi, otlenowana krew z prawej komory płynie tętnicami płucnymi w kierunku płuc i tam zachodzi wymiana gazowa. Natomiast drugi duży obieg krwi, natlenowana krew z lewej komory wpływa aortą i dalej tętnicami rozprowadzana jest po ciele. Oddychanie. Gąbczaste płuca i worki powietrzne występują, zachodzą, zachodzą u nich podwójne oddychanie. Polega na tym, że po, w czasie wdechu dostaje się powietrze do płuc i do tylnych worków powietrznych. Natomiast przy wydechu, przy wydechu zużyte powietrze przedostaje się do worków przednich oraz do oskrzeli. Rozmnażanie rozdzielnopłciowe, zapłodnienie wewnętrzne. Samica składa jaja. Jajo ptaka zbudowane jest z skorupki wapiennej, chroni przed drobnymi urazami, amortyzuje wstrząsy czy uderzenia i zapewnia wymianę gazową. Komora powietrzna amortyzuje uderzenia i uczestniczy w wymianie gazowej. Ptaczka zarodkowa, w niej, w, w niej postaci e, powstaje z niej nowy organizm. Żółtko stanowi pokarm dla rozwijającego się zarodka, a białko Zapewnia środowisko wodne i stanowi dodatkowy zapas pokarmu. Owodniowce. Ptaki należą do owodniowców, e, co oznacza, że w ich rozwoju wytwarzają się e, błony płodowe, między innymi owo, owodnia. Zapewnia środowisko wodne dla zarodka, amortyzuje wstrząsy i chroni przed wysychaniem, na przykład mocznia, gromadzi produkty przemiany materii. Ptaki dzielimy na trzy grupy: pływające, na przykład pingwiny, bezgrzebieniowe kiwi czy struś i grzebieniowe fruwające. Jeszcze dzielimy na rzędy. Mm, na przykład bocian, ziarnojady, owadożerne, co tam jeszcze, sowy, dzięcioły, wróblowate i na koniec zostawiłem brodzące. Jeżeli ktoś nie wie, to, to jest, po, to jest chodzenie po, po wodzie. Nie pływanie, tylko chodzenie. Wielkość i kształt dziobu, wielkość skrzydeł i nóg zależy od ich trybu życia i sposobu zdobywania pożywienia. Teraz ostatnie znaczenie ptaków. Ży- ptaki żywią się owadami, ograniczają w ten sposób liczbę owadów, przeciwdziałają masowemu rozmnażaniu się szkodnikom, ograniczają także liczbę gryzoni przez ptaki drapieżne. Przyczyniają się też do rozsiewania nasion, są pożywieniem dla nas ludzi, niektóre na przykład kury, pióra puchowe są wykorzystywane na przykład do wypełnienia czy poduszek i one są też szkodnikami, dlatego że wyjadają nam zboże, czereśnie, czyli owoce, ale też przenoszą choroby, jak wirus, y, wirus ptasiej grypy czy kleszcza. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Może niektórym z Was może pomogłem, przynajmniej o troszeczkę do szkoły, a może niektórzy z Was lubią przyrodę czy biologię. No to do zobaczenia w następnym odcinku. I nie zapomnijcie łapeczka w górę.